Szanowni Państwo, ze względu na sytuację epidemiologiczną proszę Państwa o zachowanie stosownej odległości i założenie maseczek. Szanowni Państwo, w imieniu organizatorów pana Witolda Wróblewskiego, prezydenta Elbląga, pana Antoniego Czyżyka, przewodniczącego Rady Miejskiej w Elblągu, a także w imieniu Niezależnego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Koło w Elblągu serdecznie witam przybyłych na uroczystość siedemdziesiątej szóstej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Serdecznie witam uczestniczących w dzisiejszych obchodach pana Jerzego Wcisłę, senatora Rzeczypospolitej Polskiej. Witam organizatorów dzisiejszej uroczystości, pana Michała Misana, wiceprezydenta Elbląga, pana Antoniego Czyżyka, przewodniczącego Rady Miejskiej oraz pana Ireneusza Ziemińskiego, prezesa Niezależnego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Koło w Elblągu. Witam również pana Macieja Bukowskiego, konsula honorowego Republiki Mołdawii, pana Edwarda Pietrulewicza, dyrektora Biura Regionalnego Urzędu Marszałkowskiego, reprezentującego marszałka województwa pana Gustawa Marka Brzezina. Witam pana Jarosława Babalskiego, pełnomocnika reprezentującego wojewodę warmińsko-mazurskiego pana Artura Chojeckiego. Witam pana podpułkownika Ladisława Bujarka oraz majora Piotra Guźniczaka, reprezentujących dowódcę Wielonarodowej Dywizji Północny Wschód.
Witam pana podpułkownika Dariusza Peszyńskiego, szefa sztabu Pułku Wsparcia Dowodzenia Dowództwa Wielonarodowej Dywizji Północny Wschód, który reprezentuje dowódcę garnizonu Elbląg. Witam elbląskich kombatantów, przedstawicieli służb mundurowych i żołnierzy Wojska Polskiego, przedstawicieli organizacji, stowarzyszeń oraz ugrupowań społeczno-politycznych, poczty sztandarowe i młodzież. Witam wszystkich gości zgromadzonych tutaj Elblążan. Szanowni Państwo, zgodnie z ceremoniałem wojskowym zostanie odegrany hymn państwowy Rzeczypospolitej Polskiej.
O zabranie głosu poproszę pana Ireneusza Zimińskiego, prezesa Niezależnego Związku Żołnierzy Armii Krajowej.
Szanowni Państwo, mija siedemdziesiąt sześć lat od zdarzenia, które jak mało które w historii ostatnich wieków wpisuje się w naszą historię. Wydarzenie, które wraz z upływem czasu staje się ważne, coraz ważniejsze, ma istotny wpływ na naszą narodową świadomość. W końcu wydarzenie, które ciągle jest aktualne, które jest przedmiotem rozważań, sporów we wszystkich jego aspektach. W naszej historii pełnej narodowych zrywów było to wydarzenie niezwykłe. Przez dziesiątki lat rocznica Powstania Warszawskiego była jednym, jedynym dniem narodowym świętowanym spontanicznie przez oddolny ruch różnych nieformalnych grup patriotycznych. Nawet wtedy, gdy wolności nie było, to ta rocznica obchodzona była w Warszawie, jak i poza nią. Jest to dzień upamiętniający wielką bitwę stoczoną przez Armię Krajową z niemieckim okupantem w ramach akcji Burza. Szanowni Państwo, moc Powstania Warszawskiego wynika z tego, że było ono wielkim wybuchem, wielkim wybuchem polskiego dążenia do wolności. To właśnie determinowało żołnierzy A K i innych organizacji walczących do niezwykłego heroizmu, bohaterstwa, które były podziwiane nawet przez wrogów. Kolejny raz porzuceni przez sojuszników, zdradzeni politycznie, utraciliśmy naszą suwerenność na dziesięciolecia. Dziś czcimy pamięć tych, którzy walczyli, tych, którzy zginęli w czasie powstania bądź odeszli później. Składamy hołd bohaterom, czcimy czoła, chylimy czoła, dlatego że powstanie stworzyło moralną podstawę dla naszej niepodległości i suwerenności. Obecność Powstania Warszawskiego w naszej narodowej historii dziś i w przyszłości jest potrzebna także po to, abyśmy mieli zawsze trwałe podstawy moralne naszego narodowego bytu, naszej narodowej wspólnoty, która jest wspólnotą wolnych Polek i Polaków. Dla obecnie żyjących Polaków jest zobowiązaniem do nieustannej działalności na różnych poziomach dla utrzymania i dalszego pozytywnego rozwoju naszej Rzeczpospolitej. Chwała żołnierzom Armii Krajowej. Chwała powstańcom warszawskim. Niech żyje Polska!
O zabranie głosu poproszę pana Michała Missana, wiceprezydenta Elbląga.
Szanowni Państwo, mija siedemdziesiąt sześć lat od wybuchu Powstania Warszawskiego. Pamięć o tym, tak jak w całym kraju, przypomniał w Elblągu jednostajny dźwięk syreny alarmowej. Stajemy więc przed elbląskim pomnikiem Polskiego Państwa Podziemnego żołnierzy Armii Krajowej, by przywołać heroiczny czyn Polaków, jakim było powstanie. Najbardziej dramatyczny moment w historii Polski dwudziestego wieku. pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku o siedemnastej wybiła godzina W, dając sygnał do rozpoczęcia walk. Z bronią w ręku lub bez, na Niemców ruszyli głównie młodzi ludzie. Do dziś są wśród nas żywymi świadkami tamtej historii. Do powstania szli w swoich najpiękniejszych latach, jako nasto- lub dwudziestolatkowie. Szli z nadziejami, które wcześniej zabrała okupacja, a przywracało właśnie powstanie. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku znalazłem się w niemieckim obozie pracy w Polsce. Byliśmy tam z kilkoma kolegami i patrzyliśmy się ciągle na wschód, czy tam, gdzie leżała Warszawa, słychać wybuchy, strzały, czy w nocy widać łuny. Czy zbliża się czas, że Warszawa będzie wolna od okupacji niemieckiej. Pierwszego sierpnia usłyszeliśmy odgłosy strzałów armatnich, a w nocy ujrzeliśmy łunę nad Warszawą. I wiedzieliśmy, że pozostało nam już tylko jedno: uciec z tego obozu i udać się do, sto-, do stolicy. Wspominał zmarły w ubiegłym roku honorowy obywatel Elbląga, ksiądz infułat Mieczysław Józefczyk, który jako szesnastolatek uczestniczył w grupie Kampinos w walkach Powstania Warszawskiego. Takie deklaracje były dla tamtego pokolenia naturalnym odruchem. Pierwsza faza powstania zaskoczyła Niemców, dzięki czemu udało się opanować całe fragmenty dzielnic, przejąć zapasy broni, zdobyć strategicznie, strategiczne budynki i choć na krótko wywieszać na nich polskie flagi. Te enklawy wolności budziły euforię powstańców i radość zwykłych warszawiaków. Z czasem, w związku z ogromną przewagą niemiecką, przychodziły trudne chwile, chwile wyniszczające dla powstańców i cywilów walki miejskie i coraz większe zniszczenia miasta. Bezwzględność okupanta powodowała też, że zmieniały się nastroje społeczne, o co zresztą chodziło hitlerowcom. Jednak powstańcy walczyli mimo wszystko, poddając się ostatecznie po sześćdziesięciu trzech dniach ciężkich walk. Swym heroizmem zadziwili samych Niemców. Tragiczny los spotkał umęczoną i zniszczoną walkami Warszawę, miasto bohatera. Już po zakończeniu walk z rozkazu Hitlera Niemcy przystąpili do planowego jej niszczenia. Kwartał po kwartale rabowane, a następnie burzone były budynki. Warszawa stała się miastem gruzów. Symboliczna, symboliczna jest, y, również bierność Armii Czerwonej, która ze swoją ofensywą czekała na drugim brzegu Wisły aż do upadku powstania.
Dramatycznie przedstawiają się dane dotyczące strat w ludziach. Według różnych szacunków w powstaniu poległo szesnaście tysięcy żo- żołnierzy i od stu pięćdziesięciu tysięcy do dwustu tysięcy ofiar cywilnych. Tak ginęli synowie i córki pokolenia wychowanego w drugiej Rzeczypospolitej, składając w ten sposób najwyższą ofiarę za ojczyznę. Szanowni Państwo, składam dziś hołd wszystkim uczestnikom powstania, jego przywódcom, żołnierzom wszystkich batalionów i zgrupowań, bezbron-, bezbronnym ofiarom cywilnym, warszawiakom i wszystkim tym, którzy na wieść o rozpoczęciu walk przedzierali się do stolicy z różnych stron Polski. Cześć ich pamięci. Chwała bohaterom.
O zabranie głosu poproszę pana Antoniego Czyżyka, przewodniczącego Rady Miejskiej w Elblągu.